Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Farming Simulator 2017 na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się prasowaniem w kostki, także jak widzicie jest kupiona nowa prasa kostkująca New Holland Big Baller 1290, także wsiadam do Fendta bez zbędnego pitolenia. Jedziemy. Także dobra. Ja już sobie jedno pole sprasowałem, drugiego jakby taką część sprasowałem też. Myślę, że jak najbardziej spoko. I co by tu jeszcze? Pracownik. Nie ustawiłem pracownika, dobra. Bez pracownika na razie, to sobie poza odcinkiem będę robił. Mamy półtorej pola do sprasowania. Dzisiaj także, o, ja sobie tylko przyciszę. Na słuchawkach to wszystko ładnie, pięknie. Więc jak widać, dzisiaj jest coś innego. Jest dzisiaj odcinek numer 11 z tego co pamiętam. Także fajnie, fajnie seria leci, się rozrasta. Także no, dobra. Tutaj jest jeden pasek niedokończony. Także dobra, myk, urwało się. Czekajcie, bo z obciążnikiem opuszczonym jeżdżę, a to tak nie może być. Także no. Podnosimy. I lecimy dalej z tym koksem. Też to nagrywam na szybko, bo jest sobota i też przed 15 jest. I myślę, żeby było gites. Bym to zdążył nagrać, bo też sobie chcę meczyk obejrzeć. Walia gra z Szwajcarią, o. Więc no, pewnie puszczę render szybko i będę tutaj cisnął tam z oglądaniem. Choć mam niecałe 40 minut, a jeszcze jeden odcinek muszę nagrać, który będzie najprawdopodobniej w sobotę. Także no, to już pewnie na tym widzicie, w opis sobie spójrzcie, co będzie w sobotę. Mi się wydaje, że on będzie w sobotę. No ten będzie, jest to piątkowy odcinek. Także no, teraz też trochę, jak do szkółki się chodzi, trochę czasu nie ma. No też to jest właśnie jakby to oglądacie z piątek, więc pewnie to jakby ostatni dzień, który teoretycznie poszedłem do szkoły. To praktycznie może w ogóle nie pójdę. <laughs> Piątek, zobaczymy, wszystko się okaże. Tylko że i tak będę sobie musiał jeździć jakby do szkoły na jazdy. Także myślę, że będzie spoko z tym. Także no. Będzie gites.
Dobra, myślę, że też fajny tutaj jak zestawik taki. Fendzik z New Hollandem, prasą. Nie chciałem się bawić w belujące, bo to też więcej czasu zajmuje. Czy to wywalanie tego wszystkiego i w domu na polską wieś to się bierze belujące lub też małe kostki. Ale jak tutaj mamy większą farmę, to od razu wziąłem prasę do kostek, żeby się z tym nie pitolić zbytnio. Kostki najprawdopodobniej będę jeszcze ten sezon sprzedawał wszystko, ale to pewnie w następnym odcinku i tak będziemy robić. Wszystko się też okaże, zobaczymy. Także będziemy pewnie od razu też sprzedawać to. I te sprawy. Dobra, lecimy. Monsterka łyka trzeba strzelić. Ogólnie Farming 2020, 2022 Farming. Dodali nowe jakieś tam screeny. Najprawdopodobniej będzie gleba 3D. Możliwe, że nagram taki odcinek jednorazowy, co myślę o farmingu, jakby przemyślenia i te sprawy. Albo też może więcej tego nagram. Zobaczymy, bo myślę, że jeżeli jakby mój kanał też się głównie opierał na farmingu, to też by było takie coś dobre. No i kontynuując, bo oczywiście mi musieli wejść do pokoju. Bo czemu by nie, bo po co, bo na co? A, no. Kontynuując, myślę, że jakby z farminga to będzie dobre, żeby takie coś nagrać. A przykładowo z Dying Lighta to do dnia premiery raczej nic, w sensie to poza The Followingiem, który będzie w niedzielę. W sumie przed chwilą zdążyłem nagrać z Askiem. Dopiero co z gry wyszedłem i to była szybka przesiadka. Także no. Myślę, że będzie spoko takie coś. A z Dying Lightem, no to właśnie do dnia premiery, do dwójki nic nie będziemy zbytnio pewnie, tylko przy Dying Lightie coś poruszać. Albo przy innych seriach z Askiem, bo Asek też, jak ja, w sumie napaleni jesteśmy na tego Dying Lighta. Ale kolekcjonerki nie kupujemy, bo to chyba 1000 zł kosztuje, więc już dla bardzo zagorzałych ludzi. Kupuję najprawdopodobniej tą wersję taką standardową, co pewnie ją niedługo kupię, żeby sobie Dying Light już leżał na Steamie. I no. Jak pewnie z Farminga, Farming też wyjdzie na Steama, to też pewnie od razu go kupię. Choć też będę chciał najprawdopodobniej kupić kolekcjonerkę, w której kolekcjonerce znajduje się w sumie jakieś plakaty, jakieś naklejki i kogutki do ciągnika. Mi się wydaje, że ta kolekcjonerka to będzie najbiedniejsza kolekcjonerka, jaka była w farmingach. Albo coś jeszcze dodadzą, coś jeszcze może tam być. Mi się wydaje, że coś tam będzie, bo to pudełko jest za duże jak na jakby na to, co tam jest. Po prostu tam by było luzu za dużo.
Ale no, zobaczymy, wszystko się okaże. Grę możliwe, że pewnie Askowi ją oddam, albo komuś z ludzi, którzy będą mieli stację dysków. Chyba że to będzie też klucz na Steama. To by było bardzo dobre, bo jeśli by Farming w końcu poszedł za rozumem i zrobił takie coś, to będzie mi się wydaje bardzo, bardzo spoko, git i te sprawy. Także no. Wydaje mi się, że będzie to dobre rozwiązanie. Jeszcze wiadomo, chyba sobie FIFA kupię. Jak wyjdzie, to też będzie premierowo F1, więc trochę w tym roku premier będzie. Już mam w miarę zarys, jak to będzie wyglądać. Więc pewnie gdzieś koło grudnia Outlasta też będę chciał dwójeczkę lub też dodatek do jedynki. Zobaczymy, jak to będzie. Od września mi się wydaje, że chcę, żeby ten Kangurek Kao Remaster wyszedł, to wtedy go też nagram. I trochę premier będzie. Wiadomo, też chcę kompa zupdate'ować, także trochę też zajmie ten update'cik komputerka. Ale już myślę, że wtedy... Ej, czemu mi to podniosło? Ale myślę, że już wtedy będzie maszynę zrobimy i to ostrą z tego kompa. No i neta, jak już neta będę miał lepszego, to na pewno też odcinki będą się częściej pojawiały. Przynajmniej na jesień, jak będę pewnie więcej czasu miał. Ale to też nie można się nastawiać, że będzie aż tyle jak na tamtą jesień, gdzie praktycznie były codziennie, a w grudniu były dwa dziennie. Choć grudzień mogę to przemyśleć, żeby czy takiej akcji nie powtórzyć, bo też będzie wiadomo farming jakby nowy i plus Dying Light 2 wtedy też w grudniu wychodzi. Plus też inne gry, żeby się pokazywały, no to pewnie to będzie tak najlepsze rozwiązanie, żeby takie coś zrobić. Także no, zobaczymy, wszystko się okaże w swoim czasie. Ogólnie teraz też przechodzę na to, żeby nie robić każdej miniaturki, jakby każdego odcinka, żeby miała swoją miniaturkę, tylko seria i tylko numery zmieniamy. To też więcej, znaczy mniej czasu mi zabiera i to też jest, mi się wydaje, lepsze paroma względami. Bo wiecie, tylko zmieniam numer i od razu, a nie trzeba nieraz się zapomnieć, takiego zdjęcie zrobić, trzeba szybko wracać, szybko to też poprawiać. A tak jest jedna miniaturka i tylko się numerki zmienia. Także no. Też no jakby gorzej to jest dla filmu, bo tak każdy film ma swoją osobną miniaturkę i łatwiej też znaleźć ten dany film, o którym coś tam jest mówione. No a tak to wiadomo, to będzie też inaczej. No na pewno jak Farming wyjdzie nowy, to też parę serii od razu wyjdzie z nim.
Więc pewnie ruszę na niego ostro. Zobaczymy też, ile map będzie. Możliwe, że jakąś jedna będzie. Jedna będzie oczywiście na serii. Może jakaś na live'y będzie też. Zobaczymy, jak będzie wyglądać z czasem, bo grać na dwóch mapach i potem, żeby odcinków nie było, to też lipa. Także no, albo sobie tą drugą zrobimy na jakby drugi sezon farminga, bo tam po tym pierwszym zobaczymy. Wydaje, że to też by było spoko. Taka rzecz. Także no. Będzie gites. Owieczki jak najbardziej. Kupiłem chyba 30 sztuk. Więcej. Czekajcie, ile mamy sztuk owiec? 50 owiec. Jeszcze wydajność się nie załadowała, bo wiadomo, dopiero do gry weszłem i wełny na razie tam jest w jednym tym jakby palecie dwa worki, więc na spokojnie. Także no. Będzie to gites. Mam też, widzicie, trochę więcej kasy i nie wiem, czy pokazywałem wam wszystkie pola, jakie mam, bo mam 7, 8 kupione, 19, 24. To wszystko jest zasiane. Tu były 3 w jęczmień. W sensie 12, 14, 15, a 19, 24, 7 i 8 to jest w soję. Trochę tych pól doszło. Także no. Wydaje mi się, że to git też propozycja. Zobaczymy, tak myślę, koło 30 odcinka, żebyśmy już następne zwierzęta mieli. My tutaj też, wiecie, urozmaiceń trochę było. Także no. Będzie mi się wydaje spoko. Co by tu jeszcze? Mamy 11 minut, plus pewnie cięcie potrwa z 30 sekund. No, to plus minus. Dobra, cyk. Ostatni przejeździk, też więcej nie ma do prasowania. Więc no. W następnym odcinku to pozbieramy, posprzedajemy. Też taki odcinek mi się wydaje też będzie spoko. Jak najbardziej. I no. Nie wiem, czy tu więcej coś jest do dodania. Zbytnio. Zobaczymy, wszystko się okaże. Dobra, myk. Y wywalamy. Także dobra, myk. Zjeżdżamy na farmę.
To wszystkie ciągniki, jak widać, wyjechane. W sumie masę jest z kejsikiem na polu numer 7. No Valtra jest tutaj, tutaj stoi. New Holland oczywiście poszedł na owce, tak jak to miało być od razu w planach. Fendzio tam nieraz pomaga na tych owcach, jak trzeba. Dobra, myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam do kolejnych filmów na moim kanale. Trzymajcie się, na razie, cześć, pa pa.